Obecnie dla transparentności alternatywy już nie ma. Społeczeństwo chciałoby wiedzieć jak najwięcej, oczekuje całkowitej przejrzystości dotyczącej wydatków publicznych. A ponieważ opieka zdrowotna to właściwie w, pewnie w dwóch trzecich środki publiczne, a więc ich wydatkowanie powinno być całkowicie przejrzyste, tak uważamy. I stąd inicjatywa Infarmy, która oczywiście jest inicjatywą europejską, aby przepływy finansowe między firmami farmaceutycznymi a przedstawicielami zawody medy- zawodów medycznych były jawne. Były jawne. A ta jawność w naszej opinii przełoży się na pewno na lepsze zrozumienie i na więcej zaufania w relacjach między pacjentem a lekarzem. A tego, rozumiem, wszyscy potrzebujemy, bo każdy z nas jest pacjentem.